Uszanowanko kolarskie wariaty, Wojtek z tej strony, a to jest rower trekkingowy, dzięki któremu będę mógł pokazać Wam, jak wymienić linki i pancerze w rowerze. Skupimy się tylko oczywiście na jednej lince bądź pancerzu, z tego względu, że nie ma sensu tutaj wymieniać wszystkiego, bo to by zajęło dość dużo czasu, bo wbrew pozorom wymiana linek i pancerzy jest troszkę czasochłonnym zajęciem. Co nam będzie potrzebne? Z narzędzi tak naprawdę potrzebna nam jest tylko jedna rzecz, czyli obcinaczki bądź ciążki, bądź nie wiem, jak to jeszcze ludzie nazywają, do cięcia linek i pancerzy. I fajnie się zaopatrzyć w jakąś taki, jakiś taki sensowny obcinak, aczkolwiek o ile dobrze pamiętam, e, takie, takie obcinaczki, one chyba są identyczne jak te, które stosuje się do obcinania zwierzętom nie kończyn, pazurów. Ale jest jedna rzecz, którą, no, na co zwrócić uwagę, na przykład taki dings, dzięki któremu będzie można sobie ładnie zaokrąglić końcówkę naszego przyciętego pancerza. Także tylko tyle. No i oczywiście linki, pancerze i rower właściwy nam jest potrzebny do tego. No to jedziemy. Aha, zapomniałem, no to jeszcze śrubokręt, ale mniejsza z tym. Skupimy się na tylnym hamulcu, ponieważ bardzo ciężko pracuje, więc przydałoby się tutaj coś porobić. Znaczy pewnie naj, najłatwiej to by było po prostu ściągnąć pancerze i je przesmarować, wyczyścić i przesmarować i prawdopodobnie by to działało całkiem fajnie, aczkolwiek dla potrzeby filmiku sobie to zrobimy. Jeśli chcemy, jeśli mamy klamkomanetki takie trekkingowe, no to tutaj trzeba by było odkręcić śrubki. Jeśli chcemy zmienić przerzutkową, e, pokażę Wam. E, jeśli chcemy zmienić linkę w przerzutce, no to musimy ją wtedy wyciągnąć w ten sposób, że tutaj mamy ją, główkę mamy tutaj. Mam nadzieję, że to widać. No trudno, może, może to widać, może nie widać. Przynajmniej ja widzę. O, i to jest ta główka. I ją trzeba wyciągnąć i wyciągnąć w tym kierunku. Także jest to proste. Natomiast w przypadku linek przerzutkowych, no to jest troszkę inaczej. W przypadku takich klamek musimy sobie ustawić taki, taką szczelinkę mamy. Mamy szczelinkę w baryłce, w tutaj e, tym pierścieniu i tutaj na dole też mamy Więc najlepiej po prostu ustawić to. Niestety to jest skierowane w dół, ale z drugiej strony jakbym to odkręcił, to byście zobaczyli. Widzicie, mamy tu szczelinkę i szczelinka w baryłce ładnie się pokrywa ze szczelinką w klamce i dzięki tej szczelince możemy sobie ładnie wyciągnąć. Więc teraz następne co robimy, to odkręcamy linkę z tyłu. Linka oczywiście do V-brake'ów jest tutaj, tą śrubkę odkręcamy, ale niestety jest tu dość ciasno i nie wszystko się tu mieści. To często dostajemy imbusiki, które tak naprawdę są jednorazówkami, ale czasami się przydadzą, bo są małe, szykowne i się wszystko mieści. Więc odkręciliśmy śrubę i mamy uwolnioną linkę. I niestety nie możemy jej wyciągnąć z tego względu, że nam końcówka przeszkadza, więc najlepiej ją odciąć. W tym celu bierzemy sobie cążki, obcinaczki, czy jak zwał, tak zwał. Tniemy i mamy już luz. E, się zastanawiacie pewnie, dlaczego to tak mocno poszło, ponieważ tutaj zmieniłem naprężenie sprężyn i ten hamulec jest dość mocny, z tego względu, że niestety ktoś tu idiotycznie to wszystko pokierował, te linki pancerza. Teraz, kiedy mamy uwolnioną linkę, możemy sobie to wszystko ściągnąć, możemy wyciągnąć, możemy wyciągnąć. Niestety w przypadku linek hamulcowych no trzeba troszkę się namęczyć niestety. I tutaj wyciągamy sobie, no i mamy wyciągnięte, więc wyciągamy sobie wszystko. I jak widać, chyba widać, że ta linka dość mocno dała, dostała za swoje. Widać tu strasznie dużo brudu, z tego względu, że tak jak wspominałem, ktoś niemądry źle wymyślił ustawienie tutaj pancerzy. Dobrze, ale to mniejsza z tym. I tutaj mamy pozostałą część pancerza. Nie wiem, może to pokażę, jak to jest porobione. Jakie tu zawijasy ktoś wymyślił genialny. I jedna ważna rzecz, żeby nie zapomnieć sobie o fajeczce, bo niby niedroga rzecz, ale nie ma sensu tutaj się męczyć, jeśli ją zgubimy. Jeszcze Trochę smaru do łańcucha, ale to już za chwilę. Najpierw skupmy się na linkach i pancerzach. Teraz musimy przyciąć pancerz na tę samą długość, jak mieliśmy wcześniej, więc najprościej przyłożyć stary do nowego i odmierzyć. Jeśli poprzednio wszystko nas satysfakcjonowało, no to przycinamy na tę samą długość. Mierzymy sobie i w tym przypadku powinienem ustawić, przyciąć tak. Ale chciałbym trochę dłużej, bo pamiętam, że te linki, te pancerze i linki były trochę za krótkie, więc by się przydało troszkę je przyciąć dłuższą. I też moja rada, jeśli nie jesteście pewni, to zmierzcie sobie dwa razy. A jeśli dalej nie jesteście pewni, to sobie po prostu wytnijcie trochę dłuższe te pancerze. No i będziecie mieć spokój. To, że są trochę dłuższe, to jeszcze nic. No i tutaj czasami jest tak, że nie wiem, czy to będzie widać, bo to jest troszkę małe. Czasami jest tak, że przytniemy troszkę niezbyt elegancko, ale mi się akurat udało tym razem. Czasami jest tak, że te elementy pancerza, te metalowe, po prostu zakrywają wejście, ale w tym przypadku tak nie jest. I jeszcze sobie dziabąkiem wyrównujemy końcówkę z jednej i z drugiej strony. Fajna sprawa, bo dziabąk sprawia, że no, jest wszystko cacy. Dobrze, czyli mamy jedną, jeden element. No i teraz skupimy się na tym dłuższym elemencie. Tak samo, jeśli jesteśmy zadowoleni z pracy naszych linek i pancerzy, to zostawiamy taką samą długość. Jeśli nie, no to sobie będziemy musieli skrócić albo wydłużyć. Ale to już powiem więcej przy rowerze. Ja zawsze troszkę więcej przycinam, bo zawsze lepiej, łatwiej skrócić niż wydłużyć. A jak mamy już pancerz na wyczerpaniu, to nie ma sensu później latać dwa razy do sklepu po to samo. Dziabągiem, no i mamy. Mamy linkę, mamy przycięte pancerze. I jeszcze jedna sprawa, bo są to dość tanie pancerze, więc by się przydało je jakoś usprawnić. A najłatwiej usprawnić je w ten sposób, że sobie to posmarujemy. Więc wsadzimy sobie tutaj troszkę smaru. Akurat ja mam Mac Offa pod ręką, czyli jest na bogato.
No i sobie tak spływa to wszystko. Oczywiście to nie jest wieczne, ale na jakiś dłuższy czas nam to wystarczy. Im dłuższy pancerz, oczywiście tym więcej tego smaru dajemy. Oczywiście nie, nie można, nie trzeba się też nie wiadomo ile tam tego smaru wsadzać. Troszeczkę wystarczy. A najlepszym rozwiązaniem, powiem Wam szczerze, to jest, jeśli macie taki smar rzadki w sprayu, to jest to najlepsze rozwiązanie moim zdaniem, bo jest to najbardziej trwałe, najdłużej wytrzymuje, e, najlepiej usuw-, najlepiej zapobiega temu, żeby się brud dostawał do środka pancerza. Ale jeśli nie macie, taki smar do łańcucha wystarczy. Rzecz jasna, to jeszcze nie jest koniec, bo jeszcze przecież potrzebujemy je jakoś, te pancerze, uzbroić na końcach, żeby no, ładnie nam wszystko działało. Więc od tego są końcówki, o których wspominałem już za pierwszym razem. Ja mam akurat mosiężne, więc jest tanio, ale też w porządku. Ja tam, szczerze powiedziawszy, wolę już te mosiężne od plastikowych, bo plastikowe są takie moim zdaniem niepewne. Plastikowe dobre są do przerzutek, ale do hamulców już tak nie do końca. Tutaj mamy cyk, wsadzamy. Też one, te, które mam, całkiem fajnie ciasno wchodzą. Nie jest to regułą, bo niektóre są luźniutkie i potrafią wypadać i jest to strasznie wkurzające. I jeszcze jedna rzecz. Do pancerza, do linki mamy jeszcze końcóweczkę. To niestety jest tania końcóweczka, ale też zda egzamin. Więc wracamy do roweru i wszystko montujemy. Więc wsadzamy wszystko, ale też trzeba pamiętać o jednej ważnej rzeczy. Akurat jeśli ktoś umie sobie wyregulować hamulce, nie korzysta sobie z tych baryłek. One są tak naprawdę zbędne. Jeśli umiesz dobrze wyregulować hamulce, to tego nie potrzebujesz. A nawet jeśli widać, że są tak wykręcone, to tylko świadczy o tym, kto to robił. A. Tak, ja przy tym rowerze robiłem wcześniej, ale to były początki moich zmagań z mechaniką rowerową, więc dejcie mi spokój. Ale zobaczymy.
Dobrze, wsadzamy. Pamiętaj, żeby to była szczelina. No i teraz możemy sobie to już wkręcić. To też możemy sobie wkręcić. No i teraz część, nad którą wszyscy czekali, czyli zamontowanie pierwszego pancerza. Więc po prostu wsadzamy linkę do pancerza. I teraz uwaga, bo może się to wydawać, że to jest prosta rzecz, a jednak często nie jest i można się, można na tym polec. Pierwsza sprawa, ułożenie pancerzy z przodu przy kierownicy. To jest akurat dobre rozwiązanie, bo tutaj nie musimy się męczyć. Mamy z jednej strony pancerz yy, na przód i na przód, przód, przód przerzutka, przód hamulec. Jest odseparowane, spoko. Tył też odseparowany, spoko. Ale może być tak, że tutaj będziemy mieć cały miszmasz tego makaronu i trzeba uważać, jak się ustawia to wszystko, bo może być tak, że jeśli przedamy sobie na przykład linkę w ten sposób, no to będzie przeszkadzała nam z przednią przerzutką, przednim pancerzem, no i będzie problem. Więc zanim sobie wszystko powsadzajmy, zastanówmy się, co powinno być pierwsze. Kolejna rzecz przy okazji tutaj, no to jak długi jest pancerz. Oczywiście tutaj mam też ustawioną e, klamkomanetkę, ale to jest chwila, moment, żeby ją przekręcić z powrotem w pozycję wyjściową, bo już tak nie potrzebujemy mieć klamkomanetki. Długość pancerza i to, czy nie ociera, nie jest za krótki, nie jest za długi. Bo jeśli mamy w, w rowerze już wcześniej mamy pancerze i wiemy, jaka jest długość, to jest spoko. Nie musimy się przejmować. Gorzej jest, jeśli nie mamy tego i tutaj trzeba sobie radzić we własnym zakresie. Ustawiać, dociekać, jaka jest długość, jaka powinna być i tak dalej. Jak to ustawić, żeby było spoko? No to jest akurat proste. Nasz długość pancerza powinna być taka, że powinniśmy bez problemu przekręcić kierownicę. W tym przypadku jest w porządku, bo pancerz nie ciągnie, nie przeszkadza w tym, żeby przekręcić kierownicą.
Więc tutaj jest w porządku. Jeśli byśmy mieli przypadek, że mamy za długi pan-, za krótki pancerz, no to będziemy mieć problem i pancerz będzie nam blokował, uniemożliwiał, uniemożliwiał, chodź tu, tak? Będzie nam po prostu uniemożliwiał, a najlepszym tego objawem jest to, że jak widzicie, pancerz wyskoczył z gniazda i to oznacza, że po prostu w tym przypadku pancerz byłby za krótki. Najlepiej jest mieć tak, żeby mieć złoty środek, żeby pancerz jak najpóźniej dotykał ramy. Ale też nie za bardzo, bo przecież nie może być to za długi, aczkolwiek jeśli robicie to pierwszy raz, to tragedii nie będzie. No to teraz z tyłu. Z racji tego, że tutaj mamy takie miejsca przytrzymywania pancerza, no to musimy go tak sobie dobrze, fajnie powsadzać. No i to jest kolejna część, która może sprawić trudność. Otóż to, jak zakrzywiony jest pancerz. Najważniejsze w przypadku pancerzy jest to, żeby ten łuk był jak najbardziej łagodny. Nie możemy robić to w ten sposób, żeby nasza linka była za bardzo, e, za bardzo e, łukowata. Jeśli mamy coś mniej więcej takiego, taki łuk, to jest to niepożądane. Najlepiej jak najłagodniej, a najlepiej, żeby linka przebiegała w miarę równo, aczkolwiek też to nie jest idealne rozwiązanie, bo na przykład w przypadku przerzutek, no też chcemy mieć jakiś tam zakres pracy. Tutaj wydaje mi się, że będzie w porządku, więc pozostaje nam tylko wsadzić linkę i myślę, że tutaj już jest linka odpowiedniej długości. Najbardziej problematyczne są linki w niektórych rowerach trekkingowych, bo trekkingi są dość długimi rowerami, a niektóre mają też tak idiotyczne poprowadzenie linek i pancerzy, że zdarza się, że nawet mamy problem z normalną długością pancerza. No i tu, jako że mamy V-breaki, wsadzamy sobie do fajeczki. Tutaj przyciągamy, cyk, wsadzamy fajeczkę do gniazda i praktycznie wszystko mamy gotowe. Tylko pozostaje jeszcze ee, wsadzić, przykręcić linkę, dać końcówkę i to tyle.
Myślę, że jest w porządku. No i pozostaje jeszcze jedna rzecz, czyli uciąć nadmiarową ilość linki. I w niektórych hamulcach jest tak, że mamy tutaj specjalny haczyk, dzięki czemu możemy sobie e, fajnie ustawić linkę, żeby się schowała. Niestety w tym przypadku troszkę będzie odstawać, ale to trudno. Odcinamy tak, żeby było nie za dużo, nie za mało, w sam raz. No i jeszcze pozostaje zamontowanie końcóweczki. No i tu też. Albo też cążkami, ale delikatnie można przyciąć. Albo też można sobie inne kombinereczki, cążki wziąć, leciutko przy-, docisnąć. To nie musi być na siłę, bo to rozwalimy. No i mamy fajną końcóweczkę, jeszcze może troszeczkę. O. Mamy końcóweczkę, która nam zabezpieczy linkę, żeby się nie rozcapierzyła na końcu. A jak wygląda rozcapierzona linka? Tak. I to by się przydało też wymienić, ale to już nie muszę Wam chyba pokazywać. I to by było na tyle, jeśli chodzi o mój poradnik na temat tego, jak wymienić linki i pancerze w rowerze. Mam nadzieję, że ta wiedza Wam pomoże w konserwacji, doprowadzeniu swojego własnego roweru do stanu. Peace! To by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Jeździcie dużo na rowerkach, oglądajcie mój film, no i oczywiście subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i do następnego razu. Hej!